W krajach, gdzie podnosi się stopa życiowa, gdzie ludzie zaczynają żyć w sposób bardziej dostatni, następuje gwałtowne odwrócenie się od kościoła, ponieważ ludzie doszli w swoich kalkulacjach do tego, że już nie potrzebują religii, bo inne atrakcje są dla nich o wiele wartościowsze. Doszli do tego momentu w bilansie, kiedy okazało się, że świat może dać im więcej niż Pan. Nie było nigdy tyle kanałów telewizyjnych, tyle, tylu seriali. Tyle gier komputerowych, tyle przyjemności. Ludzie nie mieli takiego spokoju, nie mieli tyle pieniędzy, dostępu do tylu różnych wygód, i Pan Bóg przestał być im potrzebny. I Jezus mówi: rzeczywiście, najpierw trzeba przeliczyć, co jest dla mnie najważniejsze. To dzisiaj zostanie przy Panu Bogu. Tylko ci, którzy mają z Nim prawdziwą relację, którzy Go naprawdę kochają. Ci, którzy przeładzili sobie bilans i doszli do tego, że Pana Boga nie potrzebują, odpadli albo jeszcze odpadną. Tylko, moi kochani, okazuje się, że takie kalkulacje są nieprawdziwe i złudne. Dzisiaj mówi księga mądrości Syracha w pierwszym czytaniu, że przewidywania ludzkie są zawodne. Śmiertelne ciało przygniata duszę, a ziemski namiot obciąża rozum pełen myśli.